Czy wy wiecie, coście tam przegłosowali na komisji? Czy wiecie, coście poparli? W myśl tej ustawy, jak wam się ukochana sunia oszczeni i będzie miała tak ze cztery szczeniaczki, to jest urocze i w jakimś kojcu będzie mieszkać, to ustaliliście takie normy, że na sunię dziewięć metrów kwadratowych plus na szczeniaczka po cztery i pół, to razem daje dwadzieścia siedem metrów kwadratowych, to trzeba wynająć osobne mieszkanie na mieście, żeby nie narazić się na wjazd policji o szóstej rano. Takie rzeczy tu procedujecie, to jest amok. To jest amok. Jesteście niebezpieczni, bo to dziś jeszcze jest na poziomie anegdoty, ale jutro jest na poziomie bolszewi. Macie w pogardzie własność, wolność, pracę Polaków, ponieważ większość z was w życiu z uczciwej pracy się nie utrzymywała, ponieważ większość z was żyje od żłobka do nagrobka na państwowym, ponieważ większość z was nie orała dosłownie albo w przenośni w swoim życiu, dlatego tak lekko przychodzi wam, urzędasom lokalnym, regionalnym i warszawskim, stołecznym, wyrzucanie do śmieci dorobku pokoleń i jeszcze upokarzanie do tego ludzi, którzy po prostu ośmielają się być u siebie na swoim, kontynuując tradycję ojców dziadów. Hańba wam!